And I got two thick thighs, wanna link the gang. I got red, I got blue, what you want?
Dzień dobry, ja witam was bardzo serdecznie, z tej strony ja, czyli Bikim. Dzisiaj pokażę wam XDcraft sezon drugi. Tak, jest to drugi sezon świetnego serwera dla małych youtuberów XDcraft. Jak widzicie, mamy spawn, co jest w ogóle nietypowe. Dobrze, a teraz zacznijmy. Tutaj mamy wszystkie pluginy serwera. Jak chcecie, to sobie teraz zatrzymajcie film i sobie poczytajcie. Tutaj mamy dwóch, tu jakby co jest blok bariery. Tu mamy dwóch wieśniaków. Górnik, 64 bruku, jedno żelazo. Farmer, sztabka, a nie, to piekarz. Sztabka żelaza, 4 chleby. Tu mamy jakiś dziwny, w ogóle jest plugin na siadanie, więc elo. Tu jakaś ozdoba. I zobaczcie. Na serwerze są dwa pluginy, które wymagają dość dużej uwagi. No tam set home i różne takie to normalne. Co 4 minecraftowe dni robi się coś takiego, co się nazywa Blood Moon. Ja to teraz wam wystartuję komendą. Nagle zaczyna się robić coś takiego. Potwory zyskują mega dużo życia i są ogółem silniejsze. Na przykład no i pioruny też walą, nie polecam. Przełącz sobie na Game Mode Survival. Zobaczcie, dostałem efekt Slowness 2. W ogóle fantomy dają mi lewitację. I to mi tak obrażenia zadaje. I gdy zabiję sobie takiego szkieletona, co jest dość trudne, bo on ma bardzo dużo życia, to wypada mi jakiś przedmiot, który raczej mi by z niego nie wypadł. W tym przypadku sztabka złota i książka. Jak widzicie, fantomy naprawdę na tej edycji są trudne. I to chwilę trwa, jak widzicie tutaj taki czerwony pasek. Ja to sobie zastopuję. Jest coś takiego jak logblock. Każdy wie, co to jest logblock, ale wam pokażę. Jest to na zasadzie kilofa. W ogóle chlejta sobie stoi. Na przykład zobaczcie. Wasz kolega. Powiedzmy, to jest wasza skrzynka, tam macie różne rzeczy. I pewnego dnia wasz kolega przychodzi i kradnie wam to. Wy sobie przychodzicie, pytacie się, kto to ukradł, bo nie macie rzeczy. On mówi, że nic nie ukradł. Klikacie sobie prawy i pisze. Kto co włożył, co wziął, kto stworzył, o której godzinie i nick. No i co? Taka osoba dostaje bana. No, znaczy za większe przewinienia. I jest tu naprawdę dużo różnych ciekawych pluginów, które urozmaicą wam grę. Więc jeżeli macie powyżej 25 subskrypcji, macie 12 plus lat, lubicie grać z fajnymi ludźmi i zamierzacie spędzać dużo czasu w Minecrafcie, to zapraszam was bardzo serdecznie na nasz Discord serwerowy. Link w opisie. Siema!